ZumiWideo prezentuje.
Athletic dwadzieścia cztery kropka p l to sklep internetowy należący do firmy gofit, producenta i dystrybutora sprzętu sportowego. W naszej ofercie znajduje się profesjonalny sprzęt fitness najbardziej uznanych marek jak Kettler, York, Berg, Euro i gofit. Na rynku istniejemy od dwa tysiące drugiego roku. Posiadamy duże doświadczenie zarówno w dystrybucji hurtowej, jak i detalicznej sprzedaży przez internet. O naszej wiarygodności świadczy stały wzrost liczby zamówień i zadowolonych klientów. Naszą misją jest tworzenie i dostarczanie rozwiązań w zakresie fitness dla ludzi poszukujących rzetelnej informacji oraz produktów pozwalających im na utrzymanie zdrowego trybu życia. Athletic dwadzieścia cztery kropka p l. Sklep dla aktywnych. Zapraszamy.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.